Present Simple. Zastosowanie. No dobrze, wiemy już, jak używać czasu Present Simple. Teraz nauczymy się, kiedy go używać. Czasu teraźniejszego prostego będziemy używać, kiedy mówimy o czynnościach powtarzających się, które dzieją się lub są prawdziwe przez dłuższy czas. Na przykład, kiedy mówimy o naszej codziennej rutynie. Przykładowo, I wake up at 8 o'clock. Budzę się o 8. I brush my teeth every day. Myję zęby codziennie. Opisuje również nasze uczucia, stan oraz życzenia. Na przykład I love to draw. Kocham rysować. I hate school. Nie cierpię szkoły. I want to play. Chcę grać. I am happy. Jestem szczęśliwy. Present Simple używany jest także do zapisywania prawd ogólnych. Na przykład Water boils at 100 degrees. Woda wrze przy 100 stopniach. The moon shines at night. Księżyc świeci w nocy. Present Simple używamy również w instrukcjach, ustaleniach i rozkładach. Na przykład Add a glass of milk and stir. Dodaj szklankę mleka i mieszaj. The class starts at 7 o'clock. Zajęcia zaczynają się o 7. The bus departs every 15 minutes. Autobus odjeżdża co 15 minut. Ze względu na to, że Present Simple dotyczy powtarzających się czynności, w zdaniach w tym czasie często pojawią się przysłówka częstotliwości. To znaczy always, zawsze, usually, zazwyczaj, often, często, sometimes, czasami, rarely, rzadko i never, nigdy. Te przysłówka zazwyczaj pojawią się zaraz przed głównym czasownikiem w zdaniu.
Na przykład I rarely watch TV. Rzadko oglądam telewizję. She never listens. Ona nigdy nie słucha. Uwaga! She never listens w dosłownym tłumaczeniu to ona nigdy słucha, a nie ona nigdy nie słucha. W języku angielskim nie używamy słówka przeczącego ze słowem never, czyli nigdy. Przeciwnie do tego, co robimy w języku polskim. W zdaniach Present Simple często spotykamy również wyrażenia opisujące częstotliwość. Na przykład every day, codziennie. Every Wednesday, co środę. On Tuesdays, we wtorki. Every week, co tydzień. Every month, co miesiąc. Five times a year, 5 razy w roku. Te wyrażenia podkreślają cykliczność i powtarzalność opisywanych wydarzeń.